Zaraz z ciekawości zobaczymy, jaką mają szansę, że mnie trafią i jaką ja mam szansę, że trafię ich. Oj, ale mocno klepią tego najemnika. Oj, coś wolno to idzie, ale ja nie mam teraz odpalonego zapału. Dlatego tak wolno szło. siedemdziesiąt siedem, no nie jest tak źle. Mi szansa, że mnie trafi dwadzieścia siedem. No już to coraz więcej. Ciekawe tacy starożytni, jaką by mieli szansę, że mnie trafią. Klejnot, no pff. Kapliczka doświadczenia. No zobaczymy, czy zdążę sobie troszeczkę tego ojć. Czempion, spokojnie. Nie będę szarżował tylko dlatego, że mam kapliczkę doświadczenia i chcę ją jak najlepiej wykorzystać, jednak zależy nam na przetrwaniu. O, pojedynczo ich bijemy, jest dobrze. Chyba że najemnik zada decydujący cios, to kapliczka oczywiście nie zadziała. Ja muszę zadać decydujący cios, żeby dostać więcej do doświadczenia i jak ja, tego do jak ja to doświadczenie dostaję, to najemnik już nie. Znaczy chodzi o zwiększone doświadczenie oczywiście dzięki kapliczce, to działa tylko na mnie. To samo w drużynie, jak się gra w multiplayer, też do, do, to zwiększone doświadczenie dostaje tylko ta postać, która zada decydujący cios i która ma kapliczkę. Wzmocnienie bierzemy, wieczorny całun. Coś takiego, to chyba szaty Ormusa by były unikatowe, tak? Uff, no dobra, czterysta obrony, bardzo fajne, no ale nie, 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 chociaż czterysta, zobaczcie jak to łatwo już przebić tutaj nawet te obrony z płytówki Naja. sto procent większa obrona i już by było porównywalne. Pomijając oczywiście te magiczne bonusy tutaj. Oj, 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 najemnik się zapędził, wycofajmy go troszeczkę. I klepiemy pojedynczo. Oni zajmują stosunkowo dużo miejsca tutaj, jeśli chodzi o te pola, po których chodzą, więc nie przycisną się do nas we dwójkę. Berserker. O, ładnie klepie tego najemnika Berserker. No, zużyliśmy kapliczkę na czempionach, nie jest tak źle. I nie spieszymy się, żeby wykorzystać ją jeszcze bardziej, żeby nie zrobić jakiegoś głupiego błędu. Pomalutku. No, mają problemy z trafieniem mnie. Tego najemnika klepali tam ostro, a mnie to tak, tak średnio im to wychodzi ze mną. Dobra. Wybijamy te demoniczne impy. To jakiś sztandar. Piekielny sztandar. Co tam na nim w ogóle jest? Jakieś zarysy jakiegoś gryfa siedzącego. Cholera wie, co to jest.
Na testach psychiatrycznych, tych, tych takich obrazkowych by mogli dać obrazek z, z takiego tego piekielnego sztandaru i pytać się, co tam właściwie widzicie. Hmm, hmm, hmm. No dobra. I teraz tak, tu jest ten obszar taki, gdzie będzie droga zagrodzona tym wozem chyba, prawda? Znowu taki podobny układ. Tylko trzeba ostrożnie tu chodzić. Jeden się zbagował, tam się trzęsie, trzęsie, trzęsie z tych, bardzo dobrze, wykorzystajmy to. Nawet dwóch się zbagowało. No ich problem. Nie będziemy narzekać. No i teraz dopiero się odbagowali. No lada chwila, znaczy no lada chwila, nie, niedługo wskoczy nam ten osiemdziesiąty poziom, jeszcze więcej w żywotność dam. Jeśli by się udało jakimś cudem dojść do starożytnych, to pewnie zrobiłbym reset postaci, żeby jednak troszeczkę inaczej te parametry tutaj rozdać, ale to potem, to potem, jakby się udało dojść, to będę o tym mówił. Bo na pewno drzewko zostawimy bez zmian, czyli przede wszystkim bazujemy na obronie ze śmiałości, jeśli chodzi o synergię. A synergia do zapału, tam z poświęcenia, to jest na drugim miejscu. W przypadku starożytnych to jednak trzeba mieć kolosalną obronę, żeby tam wystać przy nich. O, najemnik padł. Bomba. Dużo tam tych wiedźm, czy kusicielek, czy co to tam będzie. Klejnocik. cztery do maksymalnych obrażeń, lipa i dziewięćdziesiąt dziewięć do życia. Fu, tu mamy odporności. <laughs> Ciekawe, bo dostaniemy ogólnie ten zwój od Malach, no nie? Hmm. To odporności nam wzrosną. Tak się zastanawiam, czy na przykład nie zostawić tego sobie na tych starożytnych. Zwiększone życie. Zostawię sobie ten amulet na wszelki wypadek.
Dziękuję. Dobry wieczór.
Aha, dostaliśmy runki, tak? Okej. Zapomniałem już o tych runkach. Hmm. No i nie ma miejsca na te runki, co? Czy tak, możemy sobie stransmutować tale. Ile tu tego wszystkiego jest? Tale możemy stransmutować na pewno, bo jeden nam zostanie, jakby co. Ral. Ile mamy rali? Mamy trzy akurat. No tego już nie bardzo, to już mogę nie bardzo transmutować. Eee, orty mamy dwa. Ral.
Co tu robić? Sigon. Wiecie co? Nie no, chyba się pozbędę Sigona, co? Bo i tak bazujemy na tym druzgocącym uderzeniu, już nie wiem, czy ja bym nawet z Sigonem coś tu robił. Jakby doszły te rękawiczki. Tu mamy szybkość ataku, odporności. Paska szukamy cały czas lepszego, to druzgocące. Tak, Sigona się pozbędę jednak. Będziemy mieli trochę więcej tego miejsca. Ale zauważyliście, że jakoś przestały się pojawiać istoty z niewrażliwościami na ataki fizyczne? Bardzo dawno już nie używałem, bardzo długo nie używałem tych różdżek <laughs> ze zmniejszeniem odporności i z jakimś tam atakiem od ognia kolosalnym. Nie było takiej potrzeby. Dobra. Nie przedłużajmy. Sprzedamy tego Sigona. Długo nam służył. Ale będą jaja, jak te rękawiczki wylecą. No ale mówię, że nie korzystałbym chyba już z nich. To już nie będzie potrzebne. Także na pewno nie będę płakał, nawet jak wypadną te rękawice. Ojejku. Młotek. Czy ja w ogóle ten młotek chcę jednak zostawiać? Też chyba go sprzedam, co? To druzgocące uderzenie jednak się sprawuje fajnie, zwłaszcza że będą teraz istoty z coraz większą liczbą punktu, punktów życia, czyli to druzgocące uderzenie będzie jeszcze bardziej wskazane. Także tak właśnie zrobię. O. Od razu lepiej to wszystko wygląda, prawda? Tu jest wszystko dobrze. Tal, hele na wszelki wypadek. Hel, helem możemy wyjąć zawsze na przykład ten diament ze zbroi, gdybyśmy znaleźli coś lepszego tutaj do włożenia. No ale diament daje sto do skuteczności, to nam się teraz bardzo przydaje. Dobra, szybka reparacja, sprawdzimy, czy nie ma, już była reparacja, czy nie ma jakichś fajnych pasków. I idziemy dalej. Bić się z tymi wiedźmami tutaj. Gdzie one są? No żeby jakoś tak tutaj... Chodź tu najemnik. Co, płaszcza cieni mam użyć? Dobra, bijemy je. Strasznie wolno to idzie. Ten płaszcz cieni krótko trwa, ale dobra, daliśmy sobie tutaj radę, troszeczkę ich mniej już jest. Żeby najemnik mi nie padł. Bo będę zły i będę musiał wszystkich tutaj zabić wtedy. <laughs> Kolejne sztandary piekielne, jakieś pentagramy. Właśnie w Diablo trzy już nie ma być żadnych takich motywów satanistycznych, typu właśnie pentagramy, jakieś powieszone do góry nogami ciała ze skrzyżowanymi nogami, nic takiego ma już nie być. Ciekawe czemu. Ktoś musiał na nich naciskać, skoro postanowili właśnie tak zrobić. No dobra, dalej. Oj, dużo tego, dużo. Wycofujemy się troszeczkę. Chyba że znowu odpalę płaszcz cieni, ale na razie nie ma takiej potrzeby. Możemy ich tutaj wyciągać. No impie, stój, stój, impie. Dobra. Hmm, chyba że jednak się wbije z tym płaszczem. Dobra. Mhm, fajny ten płaszcz cieni, co? To już byście chcieli taki w realu mieć, co? Wychodzicie na miasto, rzuc-, rzu-, rzucacie płaszcz cieni i robicie co tylko chcecie. Tylko co wy byście mogli wtedy robić? Hmm. No właśnie, ciekawe, co byście wtedy robili? Gdybyście mogli w realu rzucać płaszcz cieni. Okej, idziemy dalej. No za dużo tego. Płaszcz cieni. Ciach! Eee. Te, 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 te wiedźmy trzeba zabijać. Dobra. Kilka impów padło, jedna wiedźma padła podczas płaszcza cieni, najemnik też tam trochę pozabijał. Przydało się to zrobić. No dobra, i już jesteśmy coraz bliżej tej złotej skrzynki. Lada chwila powinna być. W ten sposób zrobiliśmy kolejny mały kroczek do przodu. Znaczy zrobimy zaraz ten mały kroczek do przodu. Też tylko była jedna grupka czempionów, bez żadnych bossów. Coś mam szczęście do tych przeciwników. Tych lepszych przeciwników. Ciach, płaszcz cieni. Tylko ten, ten, ten z ogłuszeniem jakoś z, z rozpędu chyba do mnie podszedł. Bo nawet jak rzuciłem płaszcz cieni, to się zbliżał. Okej. Z kolei te piekielne kusicielki już takie skłonne do uciekania nie są, bo te y, poprzednie, te sukkubo podobne w tej poprzedniej lokacji jakoś tak częściej ode mnie uciekały chyba, nie? Biłem, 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 zaraz zwiewały tam nad te lawa, a te jakieś takie bardziej statyczne są. No ale dla nas to lepiej. Hierofanckie trofeum, aha, miałem zbierać te droższe przedmioty. Zamęt, no powiedzmy, że droższe. No, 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 przyleć tutaj, dobra. Co to tu jest? Płaszcz cieni. Najemnik, mamy płaszcz cieni, bijemy.
Ten płaszcz cieni jeszcze chyba obronę obniża tym wrogom. Ogólnie fajna sprawa. Hmm. Tylko nie na wszystkich zadziałał teraz. Nie wszyscy się załapali na płaszcz cieni. Hmm. Aj, najemnik padł. No właśnie, tam jeszcze daleko ostrzeliwują. Znaczy z daleka ostrzeliwują i ten płaszcz cieni nie sięga ich. dziesięć tysięcy, no niech będzie. Zawsze trochę się zwróci za tego najemnika. Ale coraz mniej kasy jest.
Miłego dnia.
Więcej butelek. Dobra. Na razie wielu nas chyba nie widzi z tych istot, znaczy wiele z tych istot nas nie widzi, więc pomalutku sobie tutaj ich wybijemy, znaczy je wybijemy, te istoty. No kurde, już zabili tego najemnika? Szlag by to trafił, normalnie kasy mi będzie brakowało. No nie chcę tych fioletowych marnować, ja nie będę, będę musiał co chwilę uciekać chyba z nim.
Tak, wojowniku?
Ten poziom by mógł, by mógł już wskoczyć. Odrobinkę większe obrażenia by były, jeśli chodzi o dobijanie tych istot, bo tak jak mówiłem wcześniej, to druzgocące uderzenie najlepiej działa, jeśli potwory mają dużo życia, a im mniej go mają, tym mniej zabieram tym druzgocącym uderzeniem, bo to właśnie zabiera procentowo z życia, które pozostało istocie. Więc na dobijanie jednak się przydają takie zwiększone obrażenia zwykłe. Niby najemnik dobija, no ale ja też bym mógł to jakoś tak skuteczniej robić. Oj, ostro nas ostrzeliwują, wbije się tutaj bardziej z tym płaszczem cieni, tylko że oni przerywają mi atak, znaczy przerywają mi rzucanie czarów czasami tymi pociskami. Dlatego ten płaszcz cieni czasami nie wchodzi za pierwszym razem, jak go rzucam. Falkata, trzeciopoziomowy krótki miecz, tak? Dobra, najemnik nie może ich sięgnąć, może przylecą do nas zaraz. I co, jest ta złota skrzynka już tutaj? Jest. Uwaga. Mały sierp, no świetnie. Ale to nic, chodziło tylko o zrealizowanie tej misji zdobycia złotej skrzynki, a nie o jakieś super przedmioty tutaj. Nic tu nie ma. Chyba się nie schował żaden przedmiot, nie. Dobra, i co? Wychodzimy stąd, nie? Już nawet nie będziemy latać za tymi kusicielkami, chyba że wyleciały tutaj już do nas. No nie wyleciały.
I co? Kolejna misja. <clears throat> Musimy Anię uratować. Hmm. Poszukaj Ani pod kryształowym przejściem w pobliżu zamarzniętej rzeki. Okej. Nie pierwszy raz to zrobimy. Hmm. No właśnie, już trzeci raz musimy uratować Anię. Ta Ania się ciągle musi w coś wpakować. I ciągle wpada w ten sam przerębel tam. Trzeba ją ro- rozmrażać. Wychodzimy stąd. Dobra, i teraz wzdłuż krawędzi kierujemy się do tych wszystkich lodowych grot tam. Takie monotonne lokacje. Oj, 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 co on tu ma? Oj, tak fajnie szedł. Ojejku, ucieka. Fajnie by było go jakoś pojedynczo tutaj. Znaczy samotnie zabić. Mm, chyba jest dobrze. Coś mam problemy z celnością znowu. No, dawaj unikat. Hyperion, no to nie. Hyperion co to była? Tarcza, tak? O, tarcza. sto dwadzieścia obrony. Idziemy dalej. To jeszcze pewnie jacyś sługusi. Czy już wszystkich zabiliśmy? Oj, tu jeszcze szefo. Niech troszeczkę się do nas zbliży, od razu idziemy na niego. Zaraz padnie, zaraz padnie. Zaklęte zimno, to tam nic nie można mnie zamrozić nawet. Ojejku, co za szef. Ale najemnika mogą mi zamrozić. Nie leczy się? Ten boss? Coś podobnego. O, dużo wzmocnienia, fajnie. Musimy wybić każdego z tych sługusów, bo to jest więcej expa za nich. A dobijamy właśnie do poziomu. Już chciałbym mieć ten poziom. Miksturki, miksturki. I wzdłuż krawędzi dalej idziemy w kierunku... Czego? W kierunku zamarzniętej rzeki. Aha, to nie tutaj. Teraz trafiłem, tu idę w poprzek, czyli musimy się kierować tam na, na zachód jednak. No dobra, idziemy na zachód. Oj, oj, oj. Oj, boss jakiś, dobra. Zaraz go zabijemy. Pomalutku. Niech tu podejdą.
To jest ten boss? Tak, to jest ten boss. Wyjątkowa siła. Szybko pada od tego druzgocącego uderzenia. Cyk. Lipę zostawił. I to by było na tyle, jeśli chodzi o bossa. No, śmiało. Się zastanawiam, gdzie sobie przerwę zrobić. Muszę na śniadanie iść. Ale nie no, jeszcze, jeszcze chciałbym kawałek przejść sobie. Może fajnie by było zaznaczyć ten waypoint tam na, w, tam, w tym tym. U kryształowe przejście. Tam chyba jest jakiś waypoint, nie? To już byłby trzeci zaznaczony waypoint w tej sesji. Ogrzy topór, czyli berdysz trzeciopoziomowy. Kościołam, czy kościogryz, czy jak to jest? Yy... Kościołam. Kościołam to byłby unikatowy właśnie.